Siema, siema widzowie, to znowu ja, Ludek, i dzisiaj reagujemy na <coughs> piosenkę Paliona Palion to Lew. No, także trzymajcie się, widzowie. Poczekajcie na mnie. Policja. Nie, dobra, będziemy reagować. Dobra widzowie, czekajcie. O kurde, no co mi się robi? <coughs> Zaczynamy. Od czarnego ekranu, dobra. Widać, że to to samo co na kolorach? Ale nie, to nie jest to samo co na kolorach. Tu jest... No... <coughs> Tu są koncerty... No inne. 2026. W Łodzi będzie 17... Nie, 16 marca. Nie, maja. Nie, 16 maja będzie 2026, czyli za pół roku, nie? Dobra, tak myślę. Dobra. <gasps> Lion. Muszę to na maksa podgłosić. Lion. Lion. Dobra, zrobię sobie na żółto od razu. Lion. Dobra, Lion. Lionek. Zaśpiewam to. Palion to lew, tak jak Palion Style.
Palion to lew,
Tak jak Palion Style. Potem jest, jak byłem mały, to wiedziałem, że za parę lat trochę podrosnę, minie chwila i będę to miał. Palion to lew. Widzimy, że to już jest trailer. Palion to lew, palion to lew, palion to lew, świat. Palion to lew, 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 lew. Palion to lew, palion to lew, palion to aura, lew, lew. Ło! Palion się nie boi wysokości. Przecież on ma lęk wysokości. Dobra, żartuję, przecież to jest green screen. Green screen to jest. <laughs> To jest green screen. Nieważne. To jest green screen po prostu. What? Dobra, nieważne co ja robię. Kurde. A! Dobra.
Nie pytaj o zdanie ich, oni się nie znają. Ej, dzwoni telemi, telemi, telemi. Dzwoni cash, dzwoni kwit, halo. Ona jest piękna, kiedy dla mnie tańczy. Hotel pięć gwiazdek i sok z pomarańczy. Każdy by chciał móc być nami w tej branży. Albo przynajmniej być tacy jak
Ło, to jest ta wioska.
my, lew. Znowu czuję zew, gra wybrana.
Ło. Ej, niezłe to jest. Niezłe. A tu są lwy? Koło niego? Nie, chyba nie. A, zaraz będą, zaraz będą.
Ja wygrałem grę, robię to, co chcę i robię na tym
Ło, to jest miniaturka traileru.
Nie chodzę do pracy, no bo młody
Ej, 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 patrzcie na to. Czekajcie.
Na tym PLN. Nie chodzę
O! Widzicie? Czekajcie. Widzicie? Palion rzuca workiem. Widzicie?
do pracy,
Patrzcie na to. Rzuci zaraz. No to znaczy złapie.
no bo
I? I? Złapał! Palion win! <coughs> O kurde. Złapał.
Tam ci dam z tyłu, to dopiero drugi
Lejony. No. <coughs> Lionki. Ale to są prawdziwe lwy? Czy AI? Nie wiem.
Czy tak jak dziki zwierz, dużo gadają,
Ej, takie... Ej, to jest fajne. Takie domki.
mniej gadają.
Ale lwy, jak lejonek. Lew. Narysuję, spróbuję. Kurde, co mi się... Ej. Dobra. Ej. Kurde, zapomniałem. Narysuję. Takie coś. Dobra, widzowie, zrobiłem coś takiego. <clears throat> Dobra, starałem się. Dobra, oglądamy dalej.
Mnie, że
<clears throat> On na nich patrzy. Ale biegnie Leonek. <laughs> Leonek.
Palion to lew, palion to marka, chyba już wiesz. Palion to lew, palion to lew, palion to lew, palion to
Ło! <clears throat> Ale daleko, ale kraj. Nie, to jest... Nie, to jest
Panie leń, nie ma czasu na sen, ciągle muszę polować i w noc, i z rana, i w dzień.
Ło, polować.
Zmieniam się prawie tak jak Ben 10.
<laughs> O kurde.
W moim garażu Bawara, nie Benz, moje stado jest głodne. Tylko zamiast antylop i gazeli zeb, ja upolowałem pieniądze. Ciągle nie
U, i w kogo trafi? <clears throat> Nikogo nie trafił.
być kiedy my śpimy na forsie. Jeszcze nie jestem na Forbesie, ale już dawno jesteśmy w topce. Słyszę chichot hien, ale chyba wiesz, że to lew się śmieje najgłośniej.
No wiem, wiem.
Jestem największy w dżungli, największy na ośce, największy w Polsce.
No wiem. To na pewno. No wiem. Największy youtuber. Ale słabo biegnie, ale nie hejtuję, nie hejtuję. Sorry, Palion. Jeżeli to oglądasz, to przepraszam.
To marka, chyba już wiesz. Palion to lew! Palion to lew! Palion to lew, palion to aura, palion to
Wow. To nie koniec, bo będzie. No, w sumie no. O kurde. Producent by przeci... Dobra, nie będę tego czytał. Przeczytacie. Najwyżej. Aura. Premiera 5 grudnia, godzina 18. 2 miliony 5 grudnia. Proszę, nabijcie subskrypcję Palionowi. Nabijcie subskrypcję Palionu. On się starał nagrywać, no, no. O godzina 20. What? Ale patrzę słodko. Dobra. Koniec. Allegro. <laughs> Mam bana. <coughs> Nieważne. Dobra, widzowie. What? What the hell? No i dobrze, papa widzowie. <coughs> Dzięki za oglądanie. A to jest jeleń! 99 dni w lesie w nocy jedziemy. <coughs> Boję się tego. Lepiej zostanę u policji. Dobra widzowie, papa widzowie. Narka! Dzięki za oglądanie. Bye bye widzowie. Hello, bye bye.